Jestem na arenie.
Dobra, teraz są. Cześć wszystkim, tutaj Stejker kropka p l jest ze mną. No, pochwal się, pochwal się imieniem, no.
No kto? Bosman. Serwus.
Tak, serwusik.
<laughs> Serwus. O, w dupkę!
Jesteśmy na serwerze, gdzie są same lagi.
<laughs> Powiedz, co mieliśmy przed chwilą.
Tak. <laughs> Yy, ja dwa razy zostałem wyprzedzony o włos przed wygraną.
<laughs> Nie to! Z tymi drzewami.
A później... <laughs> Tak. A później, czekaj, zaraz mi pokażę. A później takie cofki były, że najpierw mnie cofnęło o, o w to miejsce tutaj, o. A później dwa razy w to miejsce, o dokładnie tutaj, między tymi drzewami.
Gdzie jesteś, Adam, w ogóle?
No ja spadłem <laughs> od razu przez, przez laga.
A widz-, obserwujesz mnie?
Eee, już idziemy zobaczyć, jaki Bosman ma lagi, czekaj. Tu go, jak tu go nie ma. Eee, czekaj, gdzieś tam widziałem go. O, jest, dobra, jest tutaj, stoi. Stoi, stoi, stoi. Jest strasznie.
I nie opada.
Teraz jest tutaj na tym kamiennym. No w- tam w tle widzimy smoka, lecimy. O, dobra, jest. A!
Nie, ja go nie chcę smoka tutaj. Ktoś go zapraszam na jumprezę.
Tak, ja. O, widzieliście, nawet,
No to weź go, ja, ja nie, ja mówię, ja nie chcę gości.
nawet w trybie obserwatora mamy właśnie te lagi. Cofki w ogóle.
O Jezu!
Dobra, jest tutaj.
W dupkę!
Spadłeś. O! E, pokażę im, gdzie byłem najdalej. Najdalej byłem tutaj, o, o w tym miejscu.
A już skończyłem to, ale żartuję.
E, wyprzedzę kolesia.
What the hell?
Wygrałem. Nie ma zwycięstwa.
Dobra, arena, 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 arena.
Ariana, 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 wiesz.
Arena pięćdziesiąt dwa.
Stasiu, nie ten kraj.
Aaaa.
A, bo znowu lagi.
No co za głupi ludzie. Głupi ludzie, głupi ludzie, głupi ludzie.
Jak to spa... Jak to Stasiu... Jak to Stasiu powiedział, gdyby nie wywalili jednej mapki, to by wszystko działało.
No właśnie. A tamta to była zarąbista.
No. Fajne było. Przeszedłem dwa razy, Stasiu trzy.
Nawet więcej, ale...
No. No kurde, przestańcie tam latać z przodu.
Ja sobie znalazłem takie fajne miejsce, co nie la...
Dobra.
Jestem.
Mniejsza, ja nie jestem.
No to będę ci y, komentował.
Dobra, czekaj, ja im tylko pokażę świńskiego parkura. Tak, to jest...
No i powiedz, o co chodzi w tym.
To jest świński parkour, naj... Yy, i najważniejsze jest to, żeby go przejść, tylko jest najważniejsza nagroda. Ja wam zaraz pokażę nagrodę za świński parkour. Tak, widzicie, skakujemy tutaj, jest dłuższa droga, czyli tutaj.
Fajnie, yy, piszę.
Tutaj, tutaj, tu i tu.
Za pięć sekund się zaczy-, zaczyna arena.
Tak.
Czy spadłem?
I tutaj, o.
Ale dobra, spadłem, spad, spadam, ale jeszcze na się arena nie zaczęła, to wiesz.
Idziemy. Idziemy. No wiem, dobra, spoko. Nie.
Spa spadłem i się...
A w- widzieliście właśnie cofki na tym serwerze. Mnie cofnęło do pierwszego płotka. Wiesz, byłem już tam, schodziłem.
No znów spadłem!
No, no, ja też.
Ja ciągle sp-
Człowieku, ale co?
What the hell? Dopiero dwie sekundy pisało.
Aha. Ale t- jak myślisz, puścimy to jako ten?
Bonus?
Bonus, no.
No taki śmieszny bonus. Trololololo. O fuck! Jak wszyscy z kopyta ruszyli.
No wiem. Znam tu.
Podkowy trzeba kupywać już.
Tak, tutaj skok.
Zimowe. Nie, nie letnie, pamiętaj, Adam.
Dobra, kupię ci. Eee, e.
E, tylko chciałem myślę.
Na urodziny.
<laughs> What the hell? Wiesz, gdzie byłem?
Gdzie?
E, na tych drewnian... tam gdzie łóżko, a wiesz, gdzie się znalazłem teraz?
Gdzie?
Tu gdzie woda.
<laughs> No, to są właśnie ten serwer.
Uroki.
Tak, ten ser tego serwera. On zaczął mieć jakieś problemy. A właśnie i o, to jest nagroda za świński parkour. Można tu sobie stać. Wiecie, macie pierwszeństwo do wszystkich tych tutaj tabliczek oraz ee, możecie ludziom uprzykrzać życie.
A oni nie. Adam tylko nie to.
Tak.
Adam jest zły, bardzo zły.
<laughs> O, i zobaczmy, jaki jest ten Pidek.
Speedex to. <laughs>
Krowa T M P L.
What the hell?
Minecraft Fafik.
No spadłem.
Mu się zróbał. Krapo. Ratmat X Pompa.
E, przez laga kuma spadłem.
Tindo.
Co? <laughs>
Tindo. P L Wiewiór. Luk.
Ja se tu zjem, ja też sobie zjem ciperka.
Multimich. Multimichu. Holclusiek. Wow, nie, nie, nie mogę przeczytać. Olivia Games. WoW czekają. WoW. Her Herculesiak.
What the hell? <laughs> No i co to są za lagi?
Herculesiak. Zrobił ten nick. Herculesiak. Oczywiście jeśli oglądasz to Herculesiak, to najbardziej przepraszam. Eee, a tam widzimy Bosmana zlagowanego. Stasiek, wiesz jak wyglądałeś?
Jak?
Eee, byłeś tak, wiesz, eee, stałeś na tym tym, nie? Ale tak byłeś lekko uniesiony, nie?
No.
Tak wyglądałeś właśnie.
I to nagroda.
Tak, to jest właśnie nagroda. No dobra, jest mapka, dawaj, dawaj, dawaj. Ludziom przeszkadzamy i... Oje.
Widzicie, ludzie tam z tyłu.
A.
E, ten. E, kuwy i inne tego podobne.
Po tej arenie kończymy.
Dobra.
O ile ta arena będzie, ale tam wiesz.
No właśnie.
Może już się rzeczy, a tylko jest taki lag, że...
<laughs> O, jestem.
<laughs> Jestem.
A ja spadam, o. Jest. Czekaj, dobra. Zobaczmy, kto jest z nami.
Ja, ja, ja jedę obok ciebie, jestem obok ciebie. Albo byłem.
mister Skypel. Nie, jestem tam.
Jestem obok ciebie.
A jestem na końcu, wiesz o tym.
<laughs> Ale są takie lagi, że mogę iść do ciebie.
Czekaj, <laughs> ja też.
<laughs> Biegnę do ciebie.
Bosman. <laughs> Chymychy.
What the hell?
Lechy.
<laughs>
Czekaj. Endermax, Kamil, Hub.
Cześć, cześć.
Myszka Miki. Obok ciebie jest myszka Miki.
Tak najlepiej po, po zobaczyć niki.
Flashbike.
Myszka Miki.
<laughs> Czekaj. Spyrek kropka p l, Lonely Girl, Kacper H H, Pro, Proczek.
To patrz jaki wczoraj był nick. Ej, patrz jaki wczoraj był ten nick.
Z. Eee, czekaj.
G.
Eee. Gówno prawda.
<laughs>
A bo jak, czekaj, jak była ta cytryna? Czy ona cy-, Dark Cytrynka, o.
A, a to z koksu akurat. What the hell?
Dark Cytrynka, aż on.
Ty, rozpoczęła się!
No wiem.
To są jakieś czary.
W ogóle, że się zaczęło, nie?
Czary powiadam.
<laughs> Czary, powiadam wam. Tak, koksy na tej planecie wszystkie grają właśnie na tym serwerze. Pamiętajcie.
Tak, koksy.
No, bo jedzą koksy. To są koksy. Właśnie minąłem e, Bosmana. O, znowu mijam Bosmana. Stasiu, ja ci minąłem już dwa razy.
Tak, może jeszcze frytki do tego.
Ale nie no serio, o.
No wiem.
Znowu. Trzeci raz. Na YouTubie się potwierdzi, zobaczysz.
Jestem na łóżku, na piecyku i nie, i na czymś nie wiem.
Jestem na schodach.
No to, no to pójdziesz boso.
Mieszkam pod schodami. Lubię.
O, ale to aż takie lekkie by urywki.
No. Dobra, teraz schody.
Jesteś tu gdzie ja.
Wiem, schody teraz.
Schody nienawiści.
Tak, schod... Pamiętajcie, tych schodów się nie da się lubić.
Aaa! Europę da się lubić, co nie?
Dobra. Schody. Znowu mnie pewnie koleś jakiś... No, koleś już skończył grę.
What the hell?
Koleś już skończył grę. Właśnie widzi...
Ty... Ta!
No.
Skończył gra, tu jest dziewięć osób niby na arenie, ale spoko.
No bo tam się nie da umrzeć, człowieku. To już jest tak ogarnięte.
To dawaj na arenę. A nie, już kończymy.
No już kończymy. Dobra, to chodź gdzieś... Czekaj, muszę włączyć graczy.
W takie, czy jak to się mówi? W takie intymne miejsce, co nie?
Luksusowe miejsce.
<laughs> Chodź tutaj, chodź tutaj do drzewka, tak fajnie, milutko.
No tak.
Tutaj, tutaj.
Dobra, czekaj. Muszę tylko włączyć tych graczy, Jezu Chryste. No włączcie się.
Gracze na całym świecie, łączcie się, tak?
O dobra, chodź tam do drzewka tego drugiego, tam po...
E, czekaj, czekaj, gdzie jestem?
Nie do tych, tylko do tego drugiego.
Dobra. O, dobra, są gracze widoczni, dobrze. Dobra, ja będę stał tutaj. Ty idź, idź obok, idź obok.
Tak razem chciałem.
Czekaj, e, F pięć, ledwo widzę. Dobra, siema wszystkim. Czekaj.
Tutaj był jakiś tam człowiek.
Tak. A tu był kurczak z McDonalda.
Nie przerobisz mnie na stripsa.
Dlaczego? Dobra, żegnamy wszystkich, cześć i czołem.
Kluski z rosołem. <laughs> Sam pójdziesz na drób.
Tak, to, to najpewniej będzie bonus, więc e, czy wyjdzie, będzie zależało od was. Cześć.